Cześć, z tej strony ja, witam wszystkich serdecznie w Armored Warfare. Dzisiaj będziemy rozmawiać o T siedemdziesiąt dwa. Prosiliście, żeby kontynuować tą linię. Jest ona dosyć popularna. Dlaczego? <laughs> Przede wszystkim dlatego, że jest to cała linia czołgów, które mają najlepsze dwie rzeczy ze wszystkich ogólnie czołgów. Czy to T sześćdziesiąt cztery, aż do końca, do T dziewięćdziesiąt M S, który jest w ogóle przegięciem, ale o tym, o tym kiedy indziej. Za jakiś czas pewnie go pokażę. W każdym bądź razie wszystkie te czołgi charakteryzują się największymi obrażeniami zadawanymi i największą penetracją. I to, to są naprawdę kolosalne różnice, więc grając nimi macie pewność, że bardzo łatwo będzie wam przebić inne pojazdy. Oczywiście są pojazdy, które są trudne dla przebicia i dla radzieckich czołgów. Niemniej no, mają one najprościej i często mogą przebić na przykład dolne płyty pojazdów, które, których płyt nie przebijają inne tego samego tieru pojazdy. W zależności oczywiście od tego, na którym tam levelku to się jest umiejscowiony ten pojazd w drzewku. W każdym bądź razie, jeśli chodzi o, o nasze cudeńko. Tutaj dodatkowy pancerz. Jeśli chodzi o pancerz T siedemdziesiąt dwa, to najlepiej, najlepiej odbija rzecz jasna na, na dalszych odległościach, jak większość pancerzy, więc tutaj nie ma, nie ma <laughs> nic dziwnego. Została mu w ostatnim patchu polepszona, miała zostać tutaj wieża, że tak łatwo już to jarzmo nie będzie wchodzić. Ja nie miałem nigdy problemów gry w grze, czy to T sześćdziesiąt cztery, T sześćdziesiąt dwa, T siedemdziesiąt dwa, T siedemdziesiąt dwa A, T osiemdziesiąt. Większość bitew całkiem fajnie mi tymi czołgami się gra. Oczywiście no mają one, mają one swoje wady. Wadami głównie są, ale to tak jak podobnie u innych M B T-ków, zwrotność i no, szybkość rozpędzania się. Pancerz też w niektórych wersjach różnych teków <laughs> nie zachwyca. Akurat T siedemdziesiąt dwa nie ma tragicznego. Tutaj praktycznie nic nie wchodzi. Wieża też sporo odbija, oczywiście tam garnek łapie. Jarzmo wcześniej łapało, teraz nie wiem czy łapie, musiałbym sprawdzić to na testowym, ale powinno łapać znacznie mniej, jeśli w ogóle. No dół standardowo coś tam wchodzić będzie, więc nie jest nieprzebijalny. Oczywiście z boku większość, najlepiej, najlepiej celować tutaj. Wieża z boku też może złapać, ale no jako, że ma te kształty takie, Jak, jak to większość tych radzieckich wież jest spłaszczona, ładnie zaokrąglona, więc może poodbijać, zamiast w wieżę lepiej strzelać po prostu w bok. No tył jest mięciutki, więc tutaj żadnych, żadnych problemów nie ma. Jeśli chodzi o ulepszenia, to polecam zrobić na dzień dobry tylko te pociski, które nam zawsze dadzą małego kopa, potem iść w pancerz. No i ja następnie już tu szedłem do końca, zrobiłem sobie te i te pociski i, i później już resztę rzeczy. Jeśli chodzi o sloty, to najlepiej sobie brać, e, tutaj mamy dwa, jeden ogólny, to ja proponowałbym po prostu wzięcie pocisków i jeszcze sobie powiększać obrażenia, ewentualnie właśnie z dokładnością, to jest całkiem, całkiem fajne tutaj. I obrażenia i czas celowania to również jest bardzo dobre. Tutaj ten czas celowania nie jest najlepszy, jak sobie zaraz sprawdzimy, no właśnie trzy dziesięć. Umówmy się, że trzy dziesięć nie powala, więc można to sobie tu umiejętnościami oczywiście zmniejszać, czy to również dowódcą, też są tacy, co tam dają dziesięć procent szybkości celowania, więc warto takiego wziąć na naszego T siedemdziesiąt dwa i jeszcze dodatkowo właśnie z modyfikacji wybrać kolejne, które ten czas nam będą zmniejszać. Oczywiście to jest zawsze, <laughs> zawsze dobre, więc można śmiało brać. Co tutaj mamy? Czas przeładowania. Czas przeładowania na tym czołgu nie jest tragiczny, mimo że zobaczcie, dziewięć pięćdziesiąt dwa, a walimy naprawdę konkretnie. Oczywiście jego też można śmiało, śmiało sobie jeszcze podkręcać. Um, no nie opłaca się brać tego, bo i tak mamy tak dużą penetrację, że nie ma po co po prostu. Ten czołg, co ma przebić, to przebije. O, to jest też bardzo dobra sprawa. No, załatwia nam dwie rzeczy. Czas celowania i czas przeładowania, więc można wziąć na przykład ten, ten modulik i sobie na przykład do obrażeń jeszcze więcej. Dlaczego tutaj się opłaca zwiększać obrażenia? Zobaczcie, jakbyśmy mieli siedem pięćdziesiąt, to na tym czołgu, kiedy mamy aż tak dużo obrażeń, to te procenty naprawdę zwiększają i to konkretnie, bo jakbyśmy mieli sto obrażeń, no to zwiększymy sobie o siedem pięćdziesiąt, jak mamy trzysta, no to już tam o dwadzieścia trzy niecałe. I tak leci w górę, więc czym większe obrażenia, tym bardziej się również tutaj ta modyfikacja do obrażeń opłaca do zamontowania. Um, no i tyle. Ewentualnie można też czas przeładowania sobie wziąć. Jeśli obrażenia są dla Was mniej istotne, to na przykład to i to, i wtedy już mamy naprawdę niezłego kopa i ten czołg strzelać będzie równie szybko jak inne piątki. No może nie, nie jak M sześćdziesiąt, bo ona też tutaj, z tego co pamiętam, dostała malutkiego buffika.
Ale te obrażenia naprawdę robią swoje. A więc tak to wygląda i no więcej rzeczy standardowo już opowiem Wam za chwilę w bitwie. Jeśli chodzi tutaj jeszcze o załogantów, no to biorę sobie prędkość e, obrotu kadłuba, bo tutaj jest e, cienka po prostu. No i właśnie szybkość celowania. A tutaj gostka miałem tylko dlatego, żeby go szkolić, tak jak mówiłem wcześniej. Robię sobie, żeby szkolić. Przyspiesza obrót wieży, więc akurat na ten czołg jak znalazł. I tutaj czas przeładowania zredukowany o dziesięć. Dobra. No to zapraszam na pierwszą z dwóch bitewek. I ruszamy. Tutaj T siedemdziesiąt dwa, podobnie jak inne radzieckie czołgi, ma o tyle fajnie, że jeśli nawet rzuci nas na sam dół, co się rzadko zdarza, ale może się zdarzyć, to będziemy mieć spore szanse na przebicie czołgów, które na przykład siódmego tieru, szóstego na, szóstego na spokojnie, część siódemek również. Wtedy, kiedy na przykład inne piątki nie mają absolutnie żadnych szans tutaj na przebicie różnych części pancerza właśnie wyższych tierów, no to radzieckie sobie z tym radzą naprawdę, naprawdę nieźle. Poza tym e, pamiętajcie, że tutaj e, zmieniając często, poruszając ten czołg, trafienie na przykład w dolną płytę jest strasznie trudne i jest masa dingów po prostu. Tak samo mamy czajnik, dużo osób mówi, że wiecie, ten czajnik tutaj świeci i tak dalej. Zobaczcie, jak jest wyprofilowany ten głaz. Także właśnie nasz czajnik jest schowany. Jak wstaniemy odpowiednio, to czajnika nie widać. Widać jedynie lewą część wieży. Tutaj też jest malutki weak spot, ale no mówmy się, że trafienie w niego jest takie sobie. Tutaj źle, źle stanąłem i akurat dostałem tego gączka, więc już się poprawiam. No i najważniejsza sprawa to to, że ten czołg naprawdę może zrobić bardzo duże obrażenia i większość przeciwników niszczymy po prostu bardzo szybko. Strasznie ich tam się dużo poustawiało. Jest teraz dosyć, dosyć nieciekawa dla nas sytuacja, ale na spokojnie trzeba, trzeba to wyczekać. I tutaj się cały czas chować. No, jeśli chodzi o tą miejscówkę, to tutaj może nas stąd wykurzyć um, najczęściej artyleria. Po prostu dla niej jest to W miarę, w miarę dobre miejsce, jak tutaj widzicie. Od czasu do czasu, w zależności od tego, czym gram i jaka jest, jaka jest bitwa, to jakaś artka próbuje, próbuje mnie trafiać. No tutaj, jak widzicie, przeciwnicy walą z H E ków, dzięki temu tam po trochę, po trochę dziubią. To jest oczywiście bardzo dobra opcja. Dlaczego? Dlatego, że ten czołg ma najmniej hitpointsów ze wszystkich czołgów. No to jest jego niewątpliwa wada. I to jest we wszystkich radzieckich konstrukcjach. Tak sobie twórcy wymyślili, że po prostu będą one posiadać najmniej hitpointsów. Więc no, w pewnym sensie wybaczają też mniej błędów niż inne konstrukcje. To sobie trzeba powiedzieć uczciwie, bo możemy tutaj na trzy, trzy porządne strzały zejść. Jest, jest taka szansa. Dlatego no, gra tym czołgiem wymaga, tak jak zresztą każdym innym, skupienia, orientowania się na mapie. No i jest on, jest on dosyć ślepy. Więc fajnie jest, jak mamy kogoś, kto nam tutaj spotuje. W przeciwnym razie może dojść do sytuacji, w której nie widzimy, kto w nas strzela, a to nigdy nie jest, nigdy nie jest wesołe. Jak widzicie, ja nie przełączam tutaj na, na pociski burzące. No to się trzymam je oczywiście na, na, na sytuację, kiedy trafiam na, no bo są takie konstrukcje, na czołgi, które nie jestem w stanie przebić z, z przeciwpancernej amunicji. Możecie również śmiało na tym czołgu brać hity, bo są one całkiem dobre. Ja akurat jestem w wypadku radzieckich konstrukcji fanem tych przeciwpancernych, no bo są one wyśmienite, najlepsze w grze. Dlatego wolę mieć pewność, już zadać troszkę mniej obrażeń, ale mieć pewność, że te obrażenia wejdą, a i tak będą bardzo duże, porównując właśnie z wszystkim innym, z wszystkimi innymi czołgami, niszczycielami. No wszystko ma mniej niż my, więc mm, trzeba z tego korzystać i mieć pewność właśnie, że jak walniemy, to większość pancerzy zatrzeszczy i pocisk się przebije. Więc tym czołgiem możecie śmiało być na pierwszym miejscu cały czas, jeśli chodzi o zadawanie obrażeń. Tutaj nie byłem pewien, czy, czy w ten weak spot wejdzie pod takim kątem, ale jak widać weszło bez większego problemu. Ja teraz, teraz nie trafiłem.
No i widzicie, to jest również czołg, czołg do gry pozycyjnej. Dobrze mu właśnie z, za jakimiś kamyczkami, ewentualnie nawet, bo tutaj, tak jak mówię, mamy tych hitpointsów mało, więc jak boimy się, że szybko zejdziemy, no to możemy grać lekko za innymi czołgami, po to, żeby one skupiały na sobie większość ostrzału. A my właśnie jako tacy egzekutorzy. Jak widzicie, działo tutaj jeszcze, jak dodacie modyfikacje odpowiednie, jest naprawdę niczego sobie. Tutaj na celność nie można narzekać, absolutnie, bo strzela się wybornie, a na bliskie odległości fenomenalnie. Dlatego czołg bardzo dobry dla osób, które nie chcą się za bardzo zastanawiać, czy, czy to wejdzie, czy nie wejdzie. Większość pocisków, jak się dobrze przymierzy, wchodzi, nawet w naprawdę twarde konstrukcje. Dlatego no, ja szczerze polecam dla osób, których denerwuje, że widzą napis nie przebiłeś, nie ma efektu i tak dalej, i tak dalej. Dobra, druga bitewka przed wami. Tak wyszła pierwsza. Tak też się zarabia przy takich obrażeniach i wygranej. No i lecimy na drugą bitwę. Tym razem miasto. W mieście również ta, ta konstrukcja sprawuje się bardzo dobrze. I tutaj wiecie, jeszcze cała ta ścieżka tych wszystkich T sześćdziesiąt dwa, cztery, siedem dwa, siedem dwa A, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt M S-ów prowadzi właśnie do tego M S-a i podejrzewam, że również do, do nowej konstrukcji dopiero testowanej radzieckiego czołgu, które będą w tej grze, jeśli nie najlepszymi czołgami, to na pewno jednymi z najlepszych. Podejrzewam, że przez długi czas, jeśli, jeśli w ogóle kiedyś nie będą. Dlatego, jeśli lubicie grać prostymi w obsłudze czołgami tych najwyższych tierów, bo T dziewięćdziesiąt, T dziewięćdziesiąt M S to są, to są czołgi tak rewelacyjne, posiadające praktycznie same zalety, że naprawdę warto, warto ją robić, przynajmniej na dzień dzisiejszy, bo to tak jak już kilkukrotnie w różnych filmach mówiłem, to się wszystko może zmienić, bo może nagle wyjść jakiś patch, który przykróci na przykład dominację jakiegoś czołgu. No, to było wielokrotnie w różnych grach tego typu robione, praktykowane, więc no, trzeba się z tym liczyć. Niemniej na dzień dzisiejszy te dziewięćdziesiątki i ta, ta, ta pierwsza i ta teraz dziewiątka, która weszła, czyli ósmy i dziewiąty tier, gniotą praktycznie wszystko, co tylko widzą. Tutaj nie poczekałem i to było, to było kiepskie, trzeba było jeszcze chwilkę poczekać na, na zwężenie celownika.
Tak jak teraz, na spokojnie. T dziewięćdziesiąt traci wszystkie wady, które mają T osiemdziesiąt i tutaj te konstrukcje takie jak T siedemdziesiąt dwa. Przede wszystkim jest szybki, jest tak zwrotny, że czołgi lekkie po prostu zawstydza. Więc to jest dla mnie już chore, że, że dali mu aż taką zwrotność. Wizelkiem, który jest mega szybki, mega zwrotny, nie sposób jest go objechać. Więc nie ma pojazdu, który objeżdża T dziewięćdziesiąt. Śmiech, śmiech na sali. No ale dobra, no tak zrobili na razie. Zobaczymy, czy tak dalej będzie. No oczywiście T dziewięćdziesiąt może walić razem z T dziewięćdziesiąt M S-em buły za siedemset, osiemset w standardzie, więc no masakra, po prostu masakra. Tym czołgiem zrobienie pięciu tysięcy to jest siedem strzałów. To ja Leopardem jak robię pięć tysięcy, to mam średnio dziesięć, jedenaście, a połowa tych moich pocisków w ogóle nie wejdzie, więc mnożymy to sobie razy dwa. No nie ma lekko, nie ma lekko. Troszkę wydaje mi się, że za, za bardzo przesadzili z tymi T dziewięćdziesiątkami. Że za dużo, za dużo plusów i za duże są, za duże są te rozbieżności między penetracją a obrażeniami w stosunku do innych czołgów, tych samych tierów. Po prostu wypadają one, jakby były tier niżej, a niektóre nawet dwa tiery niżej. No ale co zrobić? No tutaj jak widzicie, boki, wież to nie stanowią absolutnie żadnego tutaj problemu dla, dla naszego T siedemdziesiąt dwa. Oczywiście tutaj, nie widzieliście, jechała taka kawaleria, że trzeba było się wycofać. No jakoś ten wsteczny idzie, może nie jakoś mega rewelacyjnie, ale jak widzieliście, dało radę się wycofać. Tutaj przeciwnik źle zagrał, w ogóle odpuścił tutaj te tereny pozamiejskie i teraz jest otaczany i właściwie moglibyśmy to skapować, ale standardowo w takich sytuacjach robi się anihilację całego teamu przeciwnika, bo czemu nie? Dlatego no taka rzecz właśnie ma miejsce. Ale wracając do, do naszej T siedemdziesiąt dwa, pamiętajcie, że nie jest to demon prędkości, chwilę się rozwija. Kadłub, mimo tutaj, że dałem mu bonusik do, do obracania, no czuć, czuć, że nie jest to light tank, no tak jak być powinno, bo wiecie, to jest oczywiście wada tych czołgów, Ale można ją zniwelować, prawda? Rozstawiając się odpowiednio, wykorzystując różne zasłony, że ktoś nas nie objedzie, albo po prostu grając z kimś, kto posiada <laughs> zdolność do niszczenia wszystkich szybkich pojazdów. Też są takie pojazdy, dlatego można sobie kogoś takiego przy, przygruchać, żeby w razie czego jakby chciał nas ktoś objechać, to mamy kogoś do współpracy tutaj. Bo tak jak mówię, my niszczymy wszystko. Wszystko, co się nie rusza, stoi, to <laughs> znika, po prostu znika. Dlatego moja ocena tego czołgu jest bardzo dobra. No oczywiście, no tak jak mówię, posiada, posiada on wady, ale no na, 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 może tak, tutaj wady są na tyle małe, że według mnie są niwelowane przez zalety i mi się całą linią wszystkich radzieckich czołgów grało bardzo dobrze. Często mam jedne z największych obrażeń, bo tutaj mówię, to nie jest, to nie jest sztuka tutaj zrobić największe obrażenia, to jest bardzo proste. Wystarczy parę celnych strzałów i, i zadajemy najwięcej obrażeń. Tak więc wielkie dzięki za oglądanie, trzymajcie się i udanych bitew. Cześć!